Witam Cię. Zaprosiłem tutaj osobę Tomasza Damiana. Jest to król internetowego M L M u. Ma ogromne doświadczenie. Zarabia w internecie, jeśli się nie mylę, od dwa tysiące dziewiątego roku, albo przynajmniej pamiętam, że bloga od, od tego czasu masz. I osiąga we firmach pierwsze miejsca. Razem zaczęliśmy jakiś czas temu współpracę. No i chciałbym właśnie poznać Twoją opinię, jak z Twojej strony. Mam tutaj dla Ciebie pierwsze pytanie. Dlaczego podjęłeś propozycję współpracy z mar- z marketingiem sieciowym, internetowym?
Mhm. No właśnie, do, dobre pytanie, dzięki za rekomendację, <laughs> dzięki za wprowadzenie krótkie. Wiesz, działam w marketingu internetowym od dwa tysiące dziewiątego roku, ale żeby była jasność, nie zarabiam od dwa tysiące dziewiątego roku. Wiesz, to nie jest tak, że pierwsze kroki postawisz i od razu zarabiasz, więc żeby była jasność na początku tego materiału, przez pierwsze trzy lata nie zarobiłem nic, tak?
Mm.
Wiesz, bo, bo ludzie patrzą teraz na moje sukcesy i myślą, że wiesz, Tomek, super, zarabiasz dobre pieniądze, jeździsz super autem, po, po, po świecie gdzieś tam jeździsz i tak dalej. Natomiast to nie było od razu. Przez pierwsze trzy lata miałem przygodę taką podobną jak większość ludzi w tej branży, ponieważ przymierzałem się do tematu, próbowałem różnych technik, nie robiłem tego, tak, tak naprawdę wybrałem taką drogę jak większość ludzi, czyli drogę własną, a nie drogę właściwą, wiesz. I, i wiele osób w internecie też zadaje mi to pytanie właśnie, jak to, jak to ma wyglądać, to myślę, że do tego pewnie przejdziemy później. Natomiast pytasz się, dlaczego ja wybrałem marketing sieciowy i marketing internetowy, bo to są w zasadzie łączone dwie branże. Marketing sieciowy wybrałem ze względu na to, że jest dźwignia, ale wybrałem też ze względu na to, że ja w pewnym momencie prowadziłem swój biznes, w pewnym momencie swojego życia w dwa tysiące siódmym roku zrobiłem milion złotych obrotów w tym biznesie, natomiast pół roku później zbankrutowałem i, i moje i moje po prostu saldo wynosiło minus dwieście tysięcy, czyli miałem dwieście tysięcy złotych długu. Miałem straszną sytuację, bo mieszkałem wtedy w Gorzowie Wielkopolskim, w takiej kawalerce, gdzie po prostu zaciągnięte były, wiesz, wszystkie żaluzje w oknach, żeby tylko nikt mnie nie zobaczył, czasem jakiś komornik nie przyszedł. Nawet się bałem, że przyjdzie wtedy właściciel mieszkania, któremu wisiałem jakieś tam pięćset złotych na czynsz i wiesz, nie było mi do śmiechu wcale, kiedy wiesz, miałem pozaciągane te wszystkie właśnie żaluzje antywłamaniowe, takie były w tym mieszkaniu. No i właściciel przychodził i pukał do mieszkania, a ja siedziałem w, w kącie gdzieś tam skulony i po prostu nie miałem na tym czynsz tych, tych, tych pięciuset złotych.
Więc wyobraź sobie, że ja bardzo marzyłem o tym, ponieważ wcześniej prowadziłem biznes, który już dawał setki tysięcy złotych obrotu, więc bardzo marzyłem, żeby wrócić do tej sytuacji. Natomiast w momencie, kiedy miałem ten, te długi, ten kryzys, no to szukałem biznesu, który będzie nisko, nisko nakładowy na starcie. No i e, przeszukiwałem internet w tym czasie i, i, i spotkałem właśnie w tej kawalerce, siedząc przy laptopie, przecież po ciemku, najlepiej, żeby nikt nie widział. No i przeszukiwałem internet i trafiłem na takie dwa e, no, wydarzenia, które się odbyły wtedy, czyli powstała firma Allegro i powstała firma Nasza Klasa. I ludzie, którzy to założyli, oni, e, wiem, że naszą klasę sprzedali wtedy, to byli studenci chyba, albo jacyś młodzi ludzie, którzy ją bardzo szybko sprzedali za grube miliony. No i jak ja to usłyszałem, pomyślałem sobie, kurczę, czym ja się różnię od takiego studenta, który, wiesz, sprzedał za grube miliony swój biznes, e, tak naprawdę niczym się nie różnię od niego, a też e, potrafię obsługiwać komputer i tak dalej, chociaż słabo obsługiwałem komputer tak naprawdę, no ale potrafię to robić, wiesz, potrafiłem biznes zrobić wcześniej w innym temacie, to myślę, dlaczego miałbym tego nie umieć zrobić w internecie. No i zacząłem przeszukiwać ten internet e, i jakby internet dawał mi taką anonimowość, że wtedy, wiesz, ja nie chciałem wychodzić do ludzi, miałem długi i bałem się wychodzić z domu w ogóle i, i powiem Ci, to mi dawało taką anonimowość, e, że mogłem sobie przeszukiwać, spokojnie pracować, nikt mi tutaj, wiesz, żaden tutaj, wiesz, e, nikt mi nie mógł wejść do, wiesz, do mojego mieszkania, to takie było stresujące dla mnie wtedy.
Mhm.
No i mogłem sobie pracować spokojnie, to, to był internet, ale jak zobaczyłem, że jest taka dźwignia, a, y, i zacząłem przeszukiwać internet w poszukiwaniu możliwości zarabiania. I w pewnym momencie trafiłem na ogłoszenie człowieka, który zarabiał około dziesięć tysięcy złotych wtedy przez internet, to było dwa tysiące dziewiąty rok, to było dla mnie ogromne pieniądze, wiesz, gość sobie siedział w domu, wiesz, wygodnie, fajnie i dziesięć tysięcy złotych zarabiał, tak? No i ja się do niego zgłosiłem e, i to mi dało taką, wiesz, wizję, a okazało się, że to był właśnie marketing sieciowy, jedna z firm suplementacyjnych, bardzo e, fajne, e, fajna wizja. Ja stwierdziłem, że chcę robić to samo, tak? No i zacząłem się uczyć wtedy tego marketingu internetowego. No i później niestety ta moja droga była bardzo długa, wybrałem swoją, e, swoją drogę, czyli własną drogę, a nie właściwą.
Mhm.
Przez to trzy lata ja się uczyłem tego biznesu tak naprawdę, zanim e, zacząłem osiągać pierwsze rezultaty.
Mhm. Bardzo ciekawe informacje. A, dobra, przejdę do kolejnego pytania. Czy według Ciebie każdy może zarabiać w internecie?
Znaczy wiesz co, z zarabianiem ogólnie, e, ja sądzę, że to jest tak. Każdy może zarabiać, ale nie każdy to zrobi, tak? Czyli tutaj wszystko zależy moim zdaniem od gorącego pragnienia, od gorącej potrzeby.
Dokładnie.
Jeżeli dzisiaj ty nie masz gorącej potrzeby, zobacz, ja ci powiem tak, ja miałem sytuację, kiedy Byłem przyparty do muru. Po, kiedy zbankrutowałem, moja firma osiągnęła takie rezultaty, a nie inne, miałem dwieście tysięcy długu, komornicy i tak dalej, ale ja miałem synka, na którym mi bardzo zależało, on miał wtedy trzy lata, zależało mi na tym, żeby, wiesz, być super ojcem i tak dalej, a mimo wszystko nim nie mogłem być przez te chociażby długi.
Mhm.
Wiesz, nie mogłem, moja, moja partnerka odeszła ode mnie z, z synkiem, ja w ogóle się nie mogłem spotykać z nim, wiesz, to, to, to było po prostu, wynikało z pieniędzy, z braku pieniędzy. dziewięćdziesiąt pięć procent moim zdaniem wynika z braku pieniędzy. Jeżeli ty, ja sobie to uświadomiłem, to dla mnie nie było, wiesz, rzeczy, która mnie powstrzyma do tego, żeby z tym synkiem, wiesz, więcej przebywać, żeby zdobyć taką sytuację, taką możliwość, żeby taka, taka sytuacja zaistniała.
Mhm.
No i y, ja miałem gorące pragnienie. Natomiast ja widzę coś, wiesz, często u ludzi tego pragnienia nie ma. Oni po prostu chcą mieć tylko spokój, po prostu iść do pracy na osiem godzin i, i po prostu mieć tylko ten spokój, oglądać telewizję i tak dalej. I, i żeby tylko od pierwszego do pierwszego starczyło, może raz w roku na wakacje do Międzyzdroi pojechać, wiesz, i się, wiesz, cisnąć gdzieś tam, wiesz, na plaży i tak dalej. I to są y, niestety nieraz wizje ludzi, natomiast y, oczywiście twierdzę, że może to zrobić każdy, ale nie każdy to zrobi ze względu na swoje właśnie żarliwe pragnienie, ale też jest taka sytuacja, że często jest tak, co ja obserwuję, że ludzie y, po prostu nie, y, y, nie, nie widzą tych możliwości, wiesz, to nikt im tego wcześniej nie pokazał.
Mhm.
I na przykład y, jest takie fajne powiedzenie moje ulubione, które mówi, że ludzie nie mogą uciec z więzienia, ponieważ nie wiedzą, że w nim w ogóle tkwią.
Tak, tak.
Wiesz, i to jest takie bardzo coś, co do mnie dotarło. Trzeba ludziom otwierać oczy i, i taka jest moja misja w tej chwili w życiu, żeby ludziom otwierać oczy, że nie jest tylko, wiesz, misją chodzenie do pracy od wieku dwudziestolatka do sześćdziesiątego piątego roku życia, do emerytury, albo teraz jest nawet dłużej, i po prostu zajechanie się na tym etacie, tylko że są inne możliwości i to te możliwości ja chcę ludziom pokazać.
Dokładnie, dobrze mówisz. A powiedz mi, <clears throat> w jaki sposób połączyć pasję i zarabianie w internecie?
No, to jest, to jest genialne pytanie, wiesz co, i, i, i to też e, nie zawsze jest e, zrozumiałe dobrze, ale na przykład wiem, że twoją pasją jest bieganie, zresztą moją też, e, kiedyś taki stworzyliśmy team e, Running and Reading, czyli klub człowieka, który dużo czyta i dużo biega.
Dokładnie. Tak.
E, I moim zdaniem jest to e, fajne i bardzo możliwe do zrobienia, bo zobacz, jeżeli ty e, zakładając uwielbiasz biegać, to dzisiaj na rynku bardzo cenną, cenną rzeczą jest informacja, czyli rzeczą, za którą ludzie ci zapłacą. No i na przykład dzisiaj jest wiele możliwości takich jak